Elon Musk, jeden z najbogatszych, a być może najbogatszy człowiek na świecie, został przyjęty przez papieża Franciszka wraz ze swoimi dziećmi. Zamieścił to na Twitterze, którego miał zostać właścicielem i być może zostanie, bo transakcja jest w toku, na razie jest zawieszona. Miał kupić Twittera za około 40 parę miliardów dolarów. Elon Musk jest śmiałym wizjonerem w dziedzinie technologii, w różnych dziedzinach technologicznych, ale też jest twórcą PayPalu. PayPalu, który jest instrumentem finansowym, który się wciska w miliardy różnych, nawet drobnych transakcji, pełniąc rolę pośrednika, który ściąga dla siebie jeszcze jakiś haracz. Także to jest ta druga strona. Zamieściłem tutaj wypowiedź Elona Muska na temat religii, na temat nauczania Chrystusa i religii. Parę słów, ale ciekawych.
I agree with the principles that Jesus advocated, and that there's great wisdom in the teachings of Jesus, and I agree with those teachings. And things like turn the other cheek are very important because, as opposed to an eye for an eye, an eye for an eye leaves everyone blind. So forgiveness is important, and treating people as you would wish to be treated.